Hej wszystkim! Z tej strony Kate, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym trzytygodniku na moim kanale, pierwszym w tym roku, chociaż jest to w zasadzie ostatni dwutygodnik z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Długa historia. Przełom roku był dla mnie trudny, więc musiałam to przedłużyć, ale powiem Wam, że to jest mega dziwne, bo jak na to, że to jest trzytygodnik, to mam dzisiaj super mało newsów, naprawdę praktycznie nic się w tym okresie świąteczno-noworocznym nie działo. Um, I jeszcze tak y, słowem wstępu, tak trochę prywaty, tak, jestem już w nowym miejscu, wiem, że z tyłu są te same półki co wcześniej, więc może za bardzo nie widać, że jest to nowe mieszkanie, ale owszem, jest to nowe mieszkanie. Um, I dla osób, które się zastanawiają, a jeszcze nie wiedzą, co w ogóle zaszło, y, zmieniłam nazwę kanału. Owszem, witam Was bardzo serdecznie na kanale RandomLady. Y, po prostu od, miałam taką potrzebę, żeby się troszeczkę od tego Disneya odciąć, chociaż raczej Disney w dalszym ciągu zostanie główną tematyką na kanale, przynajmniej w najbliższym czasie. Tak po prostu ten Disney w nazwie kanału zaczął mi strasznie doskwierać, ponieważ bardzo dużo ludzi łączyło nazwę DisneyLady z moją osobą, a tak naprawdę to zawsze to była tylko i wyłącznie nazwa kanału, co ludzie często mylili i ostatnio coraz bardziej mi to zaczęło przeszkadzać, więc yy, hej, ja jestem Kate, to jest kanał RandomLady, a dziś witam Was w trzytygodniku Disneya. Siemanko. Ale jeszcze może zanim przejdziemy do newsów, to tak Was troszeczkę uspokoję, może nakieruję, czego możecie się w ogóle spodziewać w najbliższym czasie na kanale. Planuję troszeczkę rozszerzać jego tematykę o różne inne rzeczy związane z Disneyem. Raczej będzie to przede wszystkim popkultura. Poza nią nie będę chyba wykraczać, ale z pewnością chciałabym, żeby było tu trochę więcej książek, trochę więcej gier, ale bardziej omawiania gier niż grania w nie, ponieważ na to w dalszym ciągu mamy Gaming Lady. Um, ale Disney nadal będzie, więc raczej nie będę odchodzić od dwutygodników Disneya, chociaż może powolutku będę wprowadzać do tych dwutygodników inne newsy niezwiązane z Disneyem, tylko takie, które wydadzą mi się ciekawe. Nie wiem, zobaczymy. Dawajcie znać w komentarzach, czego byście po tym kanale w tym momencie oczekiwali, czego chcielibyście tutaj więcej, czego byście na nim nie chcieli i może gdzieś tam dojdziemy do wspólnego porozumienia, co chcemy, żeby na tym kanale się znajdowało, ale Disney na pewno jeszcze z nami na długo zostanie. Tak naprawdę to ja nie wiem, czy ja chcę od niego odchodzić w stu procentach, bo ja lubię gadać o Disneyu i w tym się czuję komfortowo, tylko po prostu bardzo, bardzo nie chcę, żeby ja równała się Disney, bo tak po prostu nie jest i jakoś tak, no, nie wiem, zaczęło mi przeszkadzać to, że ludzie po prostu traktują moją osobę jako pani Disney, pani co się zajmuje Disneyem i tylko i wyłącznie Disney, nic innego od tej pani nie chcemy.
Czy to jest zrozumiałe? Mam nadzieję, że tak, ale okej, już nie przedłużam, przejdźmy do newsów. Premiery. I tutaj się autentycznie zdziwiłam, jak mało się wydarzyło przez te trzy tygodnie. dwudziestego grudnia odbyła się premiera pierwszych odcinków Percy'ego Jacksona, tego nowego, serialowego, więc tak, można go już oglądać. Ja jeszcze nie zaczęłam, ogólnie jestem bardzo do tyłu z oglądaniem czegokolwiek. Nie byłam w kinie chyba od miesiąca, bo naprawdę ostatnio jestem za bardzo zajęta innymi rzeczami, więc spokojnie będę nadrabiać, jak tylko się u mnie życie uspokoi. Dalej między dwudziestym drugim a trzydziestym grudnia odbywały się premiery odcinków drugiego sezonu serialu What If? Um, więc tak były te okienka kalendarza adwentowego, powiedzmy. Um, I konkurencją byli nasi wykolejeni, którzy się odbywali na moim kanale i na kanale Hype Train, więc jeśli jeszcze nie widzieliście wspaniałej, wykolejonej serii wakacyjnej, to zapraszam, tutaj Wam podrzucę e, kartę do e, naszej playlisty. dwudziestego piątego grudnia odbyła się premiera Doktora Who Kościół na Ruby Road, to jest ten specjal świąteczny z nowym doktorem. dwudziestego szóstego grudnia odbyła się premiera filmu Pierwszy gol w kinach i to jest w ogóle ten nowy film od Taiki Waititi. Zupełnie jakby przegapiłam tę premierę. Naprawdę jak zobaczyłam, że ona się teraz odbyła, to musiałam sprawdzić, czy w polskich kinach również, bo naprawdę no mrugnęłabym i totalnie bym ten film pominęła, więc mam nadzieję, że uda mi się na niego wybrać do kina. Zobaczymy, bo byłam jego ciekawa, chociaż tematyka ogólnie mnie nie do końca interesuje w momencie, kiedy to jest piłka nożna, ale hej, Taika Waititi, więc pewnie poczucie humoru będzie spoko, chętnie się wybiorę. I jeszcze dwudziestego siódmego grudnia odbyła się premiera drugiego sezonu Sekrety Parków Disneya, czyli Behind the Attraction. To jest drugi sezon tego serialu takiego dokumentalnego o tym, jak powstają atrakcje w parkach Disneya, jak one to tam wyglądają za kulisami. Naprawdę ciekawy dokument, więc polecam się z nim zapoznać. Misa! No, koty sobie zwiedzają nowe miejsce i szaleją tutaj w tle. A poza tym oczywiście było dużo premier na Disney Plusie, takich okołoświątecznych, jednak przypuszczam, że w styczniu one już trochę hashtag nikogo, więc nie będę się na temat ich rozgadywać, ale tutaj Wam wyświetlę. Ogólnie te zapowiedzi Disney Plusowe wyglądały całkiem śmiesznie w momencie, kiedy to What If było w ilości naprawdę dużej i każdy odcinek był wypisany osobno, ale okej, no ale jeśli chodzi o premiery, to tyle. Zwiastuny i zapowiedzi. Choć w sumie jak tak patrzę, to tu się działo jeszcze mniej. Dostaliśmy pierwszy teaser nowego, pierwszego sezonu Doktora Who. Premiera już w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Dalej pojawił się first look trzeciego sezonu What If, więc tak, ledwo dostaliśmy w całości drugi sezon i już dostaliśmy naprawdę długi first look e, trzeciego sezonu, więc mm, będzie to seria kontynuowana, e, a także pojawiła się informacja, że Echo będzie mieć pięć odcinków, premiera wszystkich naraz odbędzie się na Hulu i na Disney Plusie dziewiątego lub dziesiątego stycznia, w zależności od platformy i regionu, bo co znajduję informację, to gdzie indziej jest, że dziewiąty albo dziesiąty, ale w Polsce chyba dziesiątego stycznia. Um, I jeszcze jedenastego stycznia o godzinie osiemnastej odbędzie się coroczne spotkanie, na którym wydawnictwo Olesiejuk i Egmont e, podadzą nam e, rozkład jazdy e, ze świata Gwiezdnych Wojen na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, jeśli chodzi o książki i komiksy, więc poja- poja- będą się pojawiać kolejne zapowiedzi i zapewne w kolejnym trzytygodniku Wam to omówię. To nie jest tak, że w tym roku będą się odbywać tylko trzy tygodniki, tylko no po prostu teraz muszę to tak zrobić. W tym tygo- teraz będzie trzy tygodnik, kolejny będzie trzy tygodnik, później mam nadzieję uda nam się wrócić do dwóch tygodników. Tak więc no, o tych zapowiedziach Star Warsowych, książkowo-komiksowych pewnie jeszcze będę Wam mówić, ale jeśli chodzi o zwiastuny i zapowiedzi, to tyle. No naprawdę, powtarzam się, wiem, ale bardzo mało się działo i nie mogę wyjść z podziwu. <laughs> Newsy produkcyjne i castingowe. Dostaliśmy trochę dodatkowych informacji na temat nowej Planety Małp. Tutaj akcja ma się rozgrywać trzysta lat po poprzedniej części. I jeśli chodzi o więcej informacji, jeśli Was to interesuje, to zapraszam Was do artykułu, który macie podlinkowany w opisie. Tam znajdziecie sporo na temat tej nowej Planety Małp. Ja za bardzo w tej serii nie siedzę, więc nie chcę gadać głupot, więc no, jeśli chcecie, możecie sobie doczytać, tak, ale z takich najważniejszych informacji to będą tam nowi bohaterowie, będzie to trzysta lat później, więc no ogólnie będzie to raczej takie mm, duże odejście od tej poprzedniej trylogii, e, którą dostaliśmy. Premiera dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. American Born Chinese, czyli ten taki całkiem głośny, mam wrażenie, ostatnio serial na Disney Plusie został skasowany po pierwszym sezonie. Wielka szkoda, bo ogólnie on był bardzo obiecujący, wydawał się taki oryginalny nawet, ale no według Disneya miał on za słabą oglądalność i tutaj ym, pojawiła się informacja, że producenci serialu planują go od Disneya wykupić, żeby go sprzedać gdzieś na jakąś inną platformę, żeby jednak kontynuować życie tej produkcji. Mam nadzieję, że to się uda, bo naprawdę trzymam kciuki za twórców. Ciekawy był ten serial i mam nadzieję, że przez Disneya nie zostanie on pogrzebany jeszcze żywcem, mam wrażenie.
Dalej, słuchajcie, bardzo ważna informacja, bo po tym jak ostatnio Wam powiedziałam, że powstaje Czarownica trzy, bardzo dużo osób zaczęło się mnie pytać, ej, a co z Cruellą, bo podobno powstawała kolejna Cruella i słuch po niej zaginął. No to słuchajcie, mam dla Was taką maleńką informację na ten temat, ponieważ podczas festiwalu Palm Springs Emma Stone tak troszeczkę zdradziła na ten temat, na temat tego sequela Cruelli, chociaż widać było po niej, że niewiele może mówić i mówi tyle, ile jest w stanie, ale powiedziała, że ma nadzieję, że zdjęcia do tej Cruelli rozpoczną się szybciej niż później, a w momencie, kiedy została zapytana, czy widziała scenariusz, powiedziała, że no, prace są w toku, więc może nas to zapewnić, że film chyba powstaje, no to wychodzi, ale no, na ten moment nie wiemy o nim zupełnie nic więcej. Poza tym, że no wygląda na to, że pracują nad nim i nie został on zupełnie porzucony. Więc to chyba dobrze. Mam nadzieję, że Was uspokaja ta informacja. Mm. I co tam dalej? Serial Disney Channel Obóz Kikiwaka e, zakończył się na siódmym sezonie. E, tutaj ostatnia część składająca się z, z dziesięciu odcinków pojawi się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. E, tam ogólnie m, produkcja tego ostatniego sezonu siódmego została wstrzymana przez strajki i tam chyba stworzyli dwanaście odcinków, które trafiły na Disney Channel, a teraz dokończyli te ostatnie dziesięć, bo ten ostatni sezon miał mieć dwadzieścia odcinków, ale został wydłużony do dwudziestu dwóch. Tak czy inaczej, dostaniemy ostatnie dziesięć odcinków i se- se- serial się na tym zakończy. A, a w ogóle, taka ciekawostka, był to serial aktorski, który był najdłużej emitowany w historii Disney Channel, więc jest to coś ciekawego na pewno. Ja tego nigdy nie oglądałam. Muszę przyznać, że w ostatnich latach seriale Disney Channel to była kompletnie nie moja bajka. No ale jeśli ktoś oglądał, no to tak daję znać ciekawostkowo. I jeszcze Steven Yeun, nie mam pojęcia, jak się czyta jego nazwisko, przepraszam, jednak nie pojawi się w Thunderbolts. Zrezygnował on z roli w związku z napiętym harmonogramem po strajkach i premiera tego filmu ma się odbyć w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, widziałam, że to jest całkiem głośna informacja, że ten aktor miał się pojawić, a jednak się nie pojawi, więc daję znać. No, tak pod kątem produkcyjnym, castingowym wreszcie zaczyna się coś dziać w tym Hollywoodzie po tej długiej, długiej posusze, która się działa przez strajki, więc to chyba dobrze? Tak mi się wydaje. No, no, no tak, dobrze. Dobrze, że wreszcie tam to wraca do życia. Newsy dodatkowe. Ja wiem, że wielu z Was liczy na to, że wrócę do big newsów, ale cały czas mam wrażenie, że tak naprawdę nie dzieje się nic na tyle dużego, żeby móc to nazwać big newsem i w teorii mogłabym niektóre tematy do tego podciągać, ale jakoś tak nie chcę tego robić i w momencie, kiedy żaden temat mi tak naprawdę nie porywa, to stwierdzam, że nie będzie big newsa, bo w teorii tutaj się zastanawiałam, czy tej Cruelli tutaj nie podciągnąć pod big newsa, ale tak naprawdę to to jest żadna informacja, że no chyba powstaje, nie? Więc Nie ma Big Newsa, po prostu. Jeśli chodzi o informacje dodatk- dodatkowe, to Jonathan Majors przegrał sprawę i jest winny stawianych mu zarzutów, więc tutaj oczywiście Disney zerwał z nim kontrakt. I co będzie dalej z Kangiem w M C U? Nie wiadomo, zobaczymy. Na razie nie mamy żadnych szczegółowych informacji na ten temat. No ale niestety Jonathana Majorsa już w tej serii nie zobaczymy. Znaczy, <laughs> chciałabym powiedzieć, że wielka szkoda, bo aktorem był naprawdę niezłym i fajny był ten jego Kang, a przede wszystkim ta jego rola w Lokim. No ale hej, jeśli koleś jest winny i generalnie jest parszywym typem, no to dobrze, że nie będzie już grał i bardzo mnie to cieszy. E, dalej, słuchajcie, coś co <laughs> w zasadzie nie jest informacją związaną z Disneyem, ale w zasadzie to bardzo, bardzo jest. I o tym też myślałam, czy nie zrobić z tego Big Newsa, ale to jest dziwny temat, ponieważ MIKI, słuchajcie, a raczej jego wersja z parowca Willy, weszła do domeny publicznej. Gruby temat. Disney przez wiele lat bardzo, bardzo próbował ten moment odciągać i wydłużać ten czas, kiedy coś nie wchodzi jeszcze do domeny publicznej, no ale wreszcie doczekaliśmy się tego momentu. Pierwsza wersja Mikiego weszła do domeny publicznej i można z tego wizerunku już bezkarnie korzystać, tak po prostu. No i nie minęło chyba dwadzieścia cztery godziny, a już została zapowiedziana horrorowa gra i film z myszką MIKI. Jakby naprawdę to jest tak typowe i nie podoba mi się to. Znaczy ogólnie to, że MIKI wszedł do domeny publicznej, to jest ciekawy temat i jestem bardzo ciekawa, co się dalej z tym stanie i jak to będzie przez twórców wykorzystywane. No ale horrorowa gra i film. Naprawdę. Nie mogło tego zabraknąć. Tak więc tak, dostaliśmy zwiastun gry, dostaliśmy zwiastun filmu. Film to będzie Mickey's, Mickey's Mouse Trap. I wygląda to jak absolutne gówno, <laughs> za przeproszeniem. Nie no, polecam wam obejrzeć ten niesamowity kawałek trailera, ale no mam wrażenie, że to będzie jeszcze gorsze niż Krew i Miód z Kubusiem Puchatkiem, więc my god. Ale no dobra, stało się. MIKI jest w domenie publicznej. Bardzo jestem ciekawa, co będzie się działo dalej z tym tematem, bo te pierwsze dwie zapowiedzi... Hmm. <laughs> No i jeszcze z takich ostatnich informacji to zostały tutaj um, przyznane pierwsze tegoroczne nagrody Emmy, tak zwane Creative Arts Emmy, e, i pośród produkcji Disneya statuetki otrzymało The Bear z czterema nagrodami, The Mandalorian, Only Mar- Zbrodnie po sąsiedzku i Prey. Tak, tutaj mamy te takie mniejsze Emmy, jeśli mogę to tak nazwać, więc no, strasznie się zagmatwałam. Jakoś powiem Wam, że jeszcze nie czuję się do końca komfortowo w tej nowej przestrzeni i z nagrywaniem tutaj. Pewnie się wyrobię, będzie okej. Na pewno to nie jest ostateczny kadr, ponieważ tutaj, no, układanie tła jest w toku. <laughs> Tu jest jeszcze trochę syf na tych półkach. Jeszcze też nie wiem, czy będę nagrywać pod tym kątem, czy pod jakimś innym. Chciałabym też trochę wykorzystać inne miejsca w tym pokoju, które są bardzo ładne, ale póki co mam tutaj jeszcze trochę przeprowadzkowy syf, nie ukrywam. Więc no... Zobaczymy, zobaczymy, ale na pewno jak tylko się tutaj w miarę fajnie urządzę, to będzie room tour, będzie dużo innych fajnych materiałów, bo mam w planach trzy naprawdę fajne filmy związane z Disneyem, ale takie wymagające trochę więcej researchu i takie ciekawsze, a nie tylko zwykłe newsy, więc będzie fajnie, to będzie naprawdę fajny rok, kochani. Będzie trochę innych rzeczy niezwiązanych z Disneyem, będzie dalej dużo rzeczy związanych z Disneyem, więc no, dzięki, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że te zmiany, które będą się tutaj pojawiać w najbliższym czasie, przypadną Wam do gustu. Um, a póki co dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dziękuję moim przekochanym patronom, którzy cały czas ten kanał wspierają i naprawdę jestem Wam za to niezmiernie wdzięczna. E, no i do następnego. Zobaczymy, w jakich warunkach następnym razem. Pa, pa!